Premier Rzeczpospolitej Mateusz Morawiecki podczas swojej konferencji prasowej podjął temat wsparcia dla branż, które najbardziej ucierpią podczas obostrzeń związanych z pandemią koronawirusa. Wszystkie przedsiębiorstwa, które zostaną dotknięte tym rygorem, mają zostać objęte programem wsparcia.
Największe obciążenie dla przedsiębiorców w czasie tej drugiej fali pandemii dotyczy różnego rodzaju obostrzeń w dziedzinie usług. W szczególności dotyczy to usług w gastronomii, restauracje, bary, puby, ale także rozrywka. Również branża fitness, trenerzy, pracownicy w siłowniach. To są przedsiębiorcy, jednocześnie bardzo często pracownicy, którzy muszą dzisiaj otrzymać pomoc.
W ramach tarczy branżowej będzie można skorzystać między innymi ze zwolnienia ze składek Z U S w listopadzie. Wdrożone zostanie również postojowe w tym samym miesiącu. Trzecim wsparciem będzie bezzwrotna pożyczka w wysokości pięciu tysięcy złotych dla mikro i małych firm.
Po czwarte, zwolnienie z opłaty targowej za cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok z jednoczesną rekompensatą tego zwolnienia dla samorządów. A więc zwalniamy, państwo będzie refinansować samorządom tę, ten ubytek w dochodach dotyczący opłaty targowej.
W przypadku pierwszych trzech rozwiązań kryterium uzyskania wsparcia jest proste. Wystarczy, że przedsiębiorca osiągnie przychód mniejszy o czterdzieści procent w porównaniu do października lub listopada poprzedniego roku.
Już w najbliższy czwartek spotykam się z Radą Dialogu Społecznego. W, także tego dnia spotkam się z Radą Przedsiębiorczości, oczywiście spotkam w przestrzeni wirtualnej. Wraz z pracodawcami, wraz ze związkami zawodowymi będziemy dyskutować o tym, jakie strategie rozwojowe i strategie najbliższych kilku lat. Chcę zapowiedzieć, że ten dialog będzie bezustannie kontynuowany. Już w najbliższy czwartek spotykam się z Radą Dialogu Społecznego. W, także tego dnia spotkam się z Radą Przedsiębiorczości, oczywiście spotkam w przestrzeni wirtualnej. Wraz z pracodawcami, wraz ze związkami zawodowymi będziemy dyskutować o tym, jakie strategie rozwojowe i strategie przeciwdziałania negatywnym gospodarczym skutkom koronawirusa obrać.
Projekt ustawy został złożony do rozpatrzenia na najbliższym spotkaniu Sejmu. Zawiera on również szereg ułatwień biurokracyjnych.